Amerykańscy naukowcy, zostawmy amerykańskich naukowców, holenderscy naukowcy zbadali nie tak dawno, że osoby, które w przestrzeni publicznej mówią niższym głosem, są bardziej akceptowalne od tych, które mówią głosem wyższym. Jak obniżyć głos, za chwilę opowiem. Są trzy sposoby obniżania głosu. Pierwszy to ćwiczenia. Pierwsze ćwiczenie. Dodajemy spółgłoskę M do poszczególnych samogłosek. Wygląda to tak. Ma, mo, me, mu, mi, my. Druga wersja tego ćwiczenia to dodanie jednego M przed wszystkimi samogłoskami. Wygląda to tak. Ma, o, e, u, i, y. Drugi sposób obniżania głosu to wysypianie się. Im człowiek krócej śpi, tym głos jest niższy. Ale bez przesady, bo czasami głos jest bardzo niski, ale nie wiemy, co mówimy. No i trzeci sposób obniżania głosu, o którym innym razem.
Tylko w dobrych księgarniach.